Witam was w kolejnym odcinku na moim nowym serwerze qhc.taz.com. Tab nie zrobione jeszcze, ale mam, wiecie, że jaki plugin pewnie. Tak, na moim nowym serwerze qhc.taz.com wszystko dobrze, nic nie ma, ale tu macie wszystko, macie komendy, żeby uzyskać ten tabliczki, tryb survival plus gildia 1.16x i mega drop. Dobra, jak sobie wejdziemy, to macie, tu mamy takie tryby, ja można tam mieć miasto właśnie państwo. Tu macie opisy z tych serwerów, to sobie wbijecie, a ja survival 1.16. To sobie na survivalu. Początkowo wygląda inaczej, ale nasz tak wygląda, tak? Moje. Co tu mamy? No tak to wygląda. Home jest, nie ma check, widzi sprawdź. W ogóle nie działa spraw, ani check. Bo na Mega Drive to działa. Ale tak, jak piszecie hub, to nic, to, nie, bez entera nie ma komend, ale jest komenda, wchodzimy sobie na lobby. No i tak wygląda lobby. Chodzimy. O, dobra, jesteśmy. To chyba, to też będzie usuwane. Online. LP. LP user. Tak, powiedzcie mi, jak dodać sobie, o, Dimot. Dimot. Promote. Właściciel. Właściciel. User Kuba TV. Checks. Lukmans kropka właściciel. W sumie, ale nie wiem. Nie wiem, jak LP, U, LP Group. Nie wiem, możemy mieć default. Nie wiem. Parent. Add, to nie, to meta. Default meta. Add prefix.
A, prefiks nie umiem dodać. A, bo nie mam jeszcze, nie wsadziłem jeszcze config ten, z czego nie wsadziłem config? Z tego. Ja mam, nie patrzcie na mój głos, jestem po wczorajszej imprezie. A nie, jednak działa. Jak coś ten, GM0, GM1. Ja mam pewien grudku. Tak działa ten plugin. To warp. Nie ma żadnych warpów, jak się nie mylę, tak. To jest czysta mapa, która nie pobrana. Nie, nie ma żadnego spawnu tu jeszcze, bo będzie budowany. Ale można już wbijać na tryb. Można. Można już wbijać. Na dobrą sprawę. Nie ma tu peksów żadnych, jak widzicie. Takie są tu pluginy. Je wziąć. Pójdziemy na jaki tryb, nie wiem. Może na lobby. Nie mogę. A tryby będą. Takie są nasze tylko tryby. To jak widać, tu mega drop, jak tu jest 1.16. Tu są, tu wam pokażę pluginy. Takie mamy. Rekrutacja na Discordzie serwera jest w opisie Discord. Tam będą sekcje tryb, sekcje tryby. No. Tu. Tryby. I że ten, jak chcecie mieć, to mamy Pexa, jak widzicie. I nie mamy LP. Tu też jest, a tu też tak wygląda game mode. Nie, tu wygląda inaczej. Nie wiem. A bo tu był kopiowany config. A tu po prostu był klejony config. Ban creative. A nie, ja nie mam pokazał banów. Bany możecie sobie sam przekonać, jak będziecie czytować na multikontakt. Nie dajmy IP bana na lobby. Możecie przekonać na lobby. To sobie poczytujcie, na przykład, nie wiem, latajcie tu tak, o. Przekonacie, nie dajmy na IP. Jak dam na IP, to możecie iść na Discorda i nawet do mnie, ja wam dam bana, obiecuję. Obiecuję, na serio. Ale co? Ta głowa mówi tak, to tak. No, tak mam konto premium. No. Tylko na Mega Drive to może tak nie być, ale na Survival 1.16 powinno być już.
Jakieś tu kity w ogóle? A. Bo to jest ten, to jest plugin klat i dlatego to są pluginy. Tu macie tu jedzenie. Tu też można mieć kit. A sweep. Nie wiem, po co robi takie rzeczy, bo i tak tu macie game moda 0. Ten kilof jest najlepszy z tego tekstur packa. Tu jest tarcza, to jest darmowa. Można mieć darmową tarczę. Tak. Czy jak mamy talenta, to masz darmową tarczę, więc nie trzeba. Tekstur pack nie wiem. A no, tak wygląda wersja, tak wygląda serwer 1.16. 1.16. No, wbijać na serwer, nie wiem, nie chcę grać i sam se gram, więc możecie wbić. Tak, i tak administracji nie ma. Nielotowy. Można wbijać. Pograć, nie ma niby bedwarsów, ale może kiedyś będą. Bo... A, jak chcecie sobie... Tu też będą warpy takie, że... A, jestem perełki, ale fajnie. Ja może nie. W ogóle nigdzie wylecieć, to jest za bardzo. Co jest? Ja chwilę ginę. Tylko wiecie, że wtedy... Nie polecam, jak tu nic to się nie da zakupić rangi. Nie będzie się da zakupić rangi. Mayday, muszę załatwić sobie. Za chwilę wbiję, czekaj, ja sobie wbiję na starszy wersję mojego serwera. Za chwilę sobie... To ja zmienię tylko wersję. Dobra, wejdziemy sobie na tą wersję. Na moim koncie. Okej. Słuchajcie. O, i tu widać wszystko. A.
Może nie spadniecie, ale nawet tak. Bo da się robić z perełkami, ja tak nie przemyślałem. Dej. Da się tu perełkami wylecieć? Kid VIP. Nie da się. Tu nie da się w ogóle. Nie, nie da się. O, znajdź. O, coś znalazłem fajnego. To na urodzinach u kuzynki. Na kanał kuzyna możecie też możecie być. Na mój, na nie ma filmu. O, będzie puszczał wszystkie, będziemy nagrywać sobie te filmy, będzie nagrywać na jego kanał. Znaczy jak on, jego ekran będzie nagrywany z nim, a nie mój. I ja nie będę nagrywał, tylko to dlatego będę nagrywał zoomem albo OBS. Zależy. Tak, jak odlotowy. Przepraszam, kot. Widzowie, przepraszam, kot. Mój kot szaleje. Kot chyba sobie poszedł nawet. Nie chciałem go zamknąć, żeby nie, bo sobie poszedł kot i żeby już nie wrócił tu. Chodził. Mam nakaz Megadrowy jeszcze, to nie widział poprzedniego odcinka. A. Na Megadrowie mam bana. To sobie, dałem sobie bana na Megadrowie. Jak wygląda nasz ban? Tak wygląda ban. Na Megadrowie mam bana, więc na Megadrop nie wejdę. Dał bana. Nie wiem, to ich nie, ich nie. Chyba bym to. Taka zawiesiła. No nie, zawiesiła się.
Banuję też, banuję. A gdzie że na bungee cord, no zobaczymy, też nie na jutro, ale na bungee cord mogłam powiedzieć. Piszę sobie bungee cord. Dalej. Ty się nie ubanowałem? Nie słowo, że tym section chyba jeszcze nie odbanowałem. Chyba nie. Nie, mam bana. O to nie, no to się nie połączymy. Mega dropem. Bo bana się nie da obejść. A na mojego to się nie da obejść, bo jest login. Tam mi kot, ale nieważne. I uwaga! Gdyby coś, na Megadropie jest dodatkowe zabezpieczenie, więc na Megadrop nie wbijecie i tak. Na moje konto. Ale lobby by nie ale lobby też ma zabezpieczenie, widzowie, więc też nie wbijecie. A i white, Vitalis, white, white, start jest kiedy? Jak podejrzę, że albo w środę, środa 7 kwietnia 18, a niech będzie 18:00, albo dzisiaj, nie, czekaj, 6 kwietnia, 0, 6 kwietnia, start serwera. No widzowie, widać już. 6 kwietnia start serwera. Jest? A potem film wrzucę pierwszy, więc no. Nie wiem, jak wam pokazać mega dropu, bo się nie ubanuję nigdy. Bo banowany już, czyli mogę wejść na niewinny serwer. O, jestem. Jestem zalogowany, jestem. Tak wygląda moje państwo.
A tutaj, czekajcie. O, jak chyba widzimy, to mamy nasz mega drop. Tu jest mega drop, o. Zapraszamy, zapraszamy. Wbijaj, można tam mieć własne państwo. Można tam mieć własne państwo. Mieć własne państwo. To wbijamy. Jesteśmy, to jest moje państwo. Ale to jest moja gildia, też dom gildii. I serw... Nie wiem, jak zablokować dołączanie do gry. Jak umiecie zablokować, to możecie mi napisać, jak to się robi. Tu są nasze autka, moje i lotowego, bo nasz parking. Ja mam 3 piętra. Na początku miałem mieć jedno. Potem sobie kupowałem drugie i tu się słuchajcie znaku, bo jak nie chcecie mieć rozbitego auta, to się słuchajcie znaków. Zwrotnica, nie patrzcie na te wiadomości auto. I uważajcie na... Właśnie, lepiej jeździć tym pasem, ale administratorem. A. No. Będę mógł brać autka. Co wziąłem. Dobra. Coś mi się myli tu z tym drugim zawsze co jest. Lepiej tu. Lepiej nie jeździć szybko, też tu tak wystarczy. Ale mi się popsuło. Ale ja mam dwa dodatkowe auto sobie wziąłem. Tu nie ćwiczcie dzwonicy. Nie ćwiczyć. Bo my wam auto nie będziemy mandat. To nie auto na serwerze może dostać VIP-a darmowego, czyli ja wtedy wpisuję VIP daj, tak? Jak się nie mylę, VIP daj. Wpisujecie wasz nick. Czyli u mnie to chyba podłoga TV. Nie chcę sobie stracić VIP i przy was i wpisać ten Apexa. Mam to patrzeć, ale z kody, w którym mam permisję do właściciela dania. Nie chcę mi się po prostu. Nie. Właśnie i VIP. To mi pomoże z autem i mi naprawi z tych patyków, z tych rzeczy. Sobie sam nie skraftuję przecież. Chodź. A tu jest w ogóle blok mój. Mam dwa bloki własne. Budowałem sobie. Mi się raz tak spodobał bardzo. Ta wiedza bardzo słaba. Jak jechać tym winem, to lepiej miejcie te piętro. To. Sprawdzę? Tak, nie, wyższe. Jest tu. Wziąłem mieszkanie, a jakby ktoś nam niszczył gildię, to potem sobie wziąłem to mieszkanie. Salon. Mój, albo tu pokój, albo nie, albo tu, albo tu, albo tu dodatkowego. Tu salon. I tu mój pokój, albo tu mój pokój, a tu moje, nie, tu moje pokój, a tu granie. Moje. Mój streaming. Bo w gildii mamy tak samo. Mieszkania gildiowe i to jest normalne mieszkanie w wieżowcu. Pójdzie do gildii. Jestem. No i tak to wygląda. To widzicie, bo widzieliście Blaze Apartment. To patrzcie, tu mamy wieżę. Tu też jest wieża, tu są dwie wieże. Tam jest chyba plaża, jak się nie mylę.
To chyba plaża. Tutaj trzeba płynąć, żeby tu o ten, a tu będzie prawdopodobnie teren, to jest płot po prostu, żeby, tak wiem, że da się wejść przez tam, wiem, tak, że da się po prostu otworzyć bramę, tu wejść, ale wiem, ale nie. Więc co? Jest super, a jak chcecie wejść na lobby, to po prostu hub. Hub. Potwierdzacie lobby. Na przykład nie wiem, kiedy to jest jakiś tryb hub. Coś takiego. A jeszcze inaczej. Tryby. Może tryby. To jest lobby. Lobby. Co można robić? Czekajcie. Nieważne. Na innym serwerze. Zrobiłem. Po prostu Bunny Court. Bunny Court, tak. Bunny Court na nie powiem jakim hostingu, albo czy tam na nie powiem jakiej rzeczy. Czy na swoim kompie, czy na Bungee, czy na jakim hostingu, czy na Aternosie. Bo jest to możliwe chyba. Czy na Aternosie, czy też hosting. Czy na tym, czy najbardziej prawdopodobne na, nie powiem, nie, czy ten, na prawdopodobne na tym, nie wiem, jak to się nazywa. Nie. Czy na Hanamanci. Nie powiem wam. Nie będę reklamował. Nawet na H w sumie. Mogę powiedzieć. Trudno. Nie będę reklamował tego czegoś, nie będę tego reklamował, że polecam. Bo polecam, ale nie powiem co. Polecam. Mi serwer działa, jak widzicie, się trzymam. Jest dużo pluginów. Dużo pluginów. Dużo bardzo. Więc jeśli... Nie, albo nie. Ja to sobie wejdziemy na tryb i sobie ja powiem wam.
Tak, zapraszajcie swoich znajomych. Przy okazji mówię wam, żebyście sobie zapraszali, bo już działa, bo nie. Nie widzę Vanisha. No ja nie lubię w ogóle Vanisha. Ale po to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!